Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Drogi do Wybitności, a dzisiejszy odcinek będzie nieco inny, bo dzisiaj powiem Wam nieco o sobie. Oczywiście jeśli chodzi o boisko i dzisiaj powiemy sobie o tym, jakie ja mam podejście do meczu. Powiem Wam, że dużo już metod stosowałem, w jaki sposób powinienem podchodzić do meczu, po jakim podejściu najlepiej się czuję na boisku, co mi najbardziej pomaga i u mnie najbardziej działa po prostu taki wewnętrzny luz. Próbowałem na przykład czegoś takiego, że tam sobie jakieś filmiki motywacyjne oglądałem, napędzałem się jakoś do działania, tu wizualizowałem przed meczem swój po prostu jak najlepszy możliwy występ, ale jak sprawdziłem to na sobie, takie po prostu ta wizualizacja mnie jakby, można to powiedzieć, przepalała mnie i to takie motywacja było coś takiego, że za bardzo czasami się napalamy na coś i po prostu, no jak mówię, takie przepalenie, jakby zjadamy się wewnątrz. To jest takie jakby moje odczucie i ja po prostu tak się czułem, będąc takim mega zmotywowanym na mecz. I tutaj akurat mogę wspomnieć słowa jednego z moich trenerów, że po prostu czasami lepiej być rozluźnionym niż być spiętym jak baranie jaja, tak dosłownie powiedział. I na pewno się z tym zgodzę, w wielu kwestiach się z nim nie zgadzałem, ale akurat tutaj się z tym zgodzę i na mnie ten wewnętrzny luz działa. Osobiście też próbowałem tam przed każdym meczem jakby starałem się już później, jak już chciałem ten luz załapać, to w ogóle taki zwykły dzień, że nawet nie czytałem książki, tam nie uczyłem się języka, tak po prostu wstałem rano, tam chwilę porozciągałem się i starałem się grać w FIFA jeszcze, tak żeby się po prostu rozluźnić, w ogóle nie myśleć o tym meczu. I tutaj też powiem Wam, że współpracowałem z Patrykiem właśnie o tym temacie i on opowiadał mi, że bodajże trener mentalny siatkarzy, czy oni mają takiego gościa w siatkówce mężczyzn, który jakby opowiadał o tym, że siatkarze muszą podejmować jak najmniej decyzji przed meczem, żeby jakby oni się w ogóle nie skupiali na decyzjach, bo decyzje po prostu nas męczą psychicznie i po prostu jak się zastanawiamy, to po prostu tracimy energię tą taką, jeśli chodzi o głowę, niekoniecznie o ciało, ale jeśli chodzi o głowę. I oni jakby mieli wszystko tak rozplanowane i wszystko tak, że mieli takiego gościa, który ich prowadzi, żeby nie musieli podejmować żadnych decyzji. I powiem Wam, że właśnie wtedy jak grałem w tą tak sobie FIFA zawsze z rano, tak przed meczem, po prostu zapominałem o tym meczu i dobrze się z tym czułem. Aczkolwiek teraz, oczywiście ja Wam mogę polecić to, ale to mówię, to jest wszystko sprawa indywidualna i Wy zobaczycie, jak to na Was działa i z czym się najlepiej czujecie. Możecie spróbować sobie grać w FIFA, oglądać jakieś filmiki motywacyjne, tam jakichś ludzi sukcesu, czy po prostu tak napędzać się do działania, tu wizualizować swoje najlepsze zagrania. Ale ja osobiście po prostu, dla mnie ten dzień meczowy oczywiście dla mnie jest świętem, jeśli chodzi o sam mecz, ale podchodzę do niego po prostu na luzie. Wstaję rano, robię wszystkie czynności tak jakby był to normalny dzień, idę po prostu na mecz i robię robotę. Daję oczywiście z siebie maksa i Kiedyś nawet próbowałem sobie z rana, to mieszkałem jeszcze w busie tam z kolegą, to jakieś tam brazylijskie pioseneczki, tutaj jakieś tańce i tak staraliśmy się po prostu rozluźnić i ten, ale to powiem wam, że to takie niekoniecznie pomagało, bardziej zbędne. Mówię, dla mnie najlepiej jest po prostu prowadzić się tak jak przez zwykły dzień i po prostu wyjść na mecz, zrobić wszystko, żeby wygrać mecz i pokazać się z jak najlepszej strony i tak szczerze się najlepiej czuję. Robię to za każdym razem, jak grałem mecz i jeśli chodzi o takie typowo podejście też do meczu już tak w trakcie, to pozwalam sobie na popełnienie błędów. Jakby wiem, że muszę brać na siebie ciężar gry, a oczywiście jeszcze bardziej na pewno jestem w stanie wziąć. Na przykład wczoraj jak graliśmy mecz, to starałem się dużo wchodzić w dribbling. Przeważnie wychodziło, no ale wiadomo, że też były jakieś straty z tego, że tam później źle na przykład podałem piłkę, ale zawsze staram się, znaczy zawsze, staram się brać ten ciężar gry na siebie, żeby zrobić przewagę na boisku. Czasami oczywiście nie uda się tego zrobić, tym bardziej jak przeważnie gram na pozycji środkowego obrońcy, ale mówię, staram się po prostu zrobić dla drużyny jak najwięcej i mówię, nie boję się popełniać błędów. Ja akceptuję to, że możemy popełnić błędy, bo no kto nie popełnia błędów? Każdy człowiek popełnia błędy, a jeżeli na błędach można się dużo nauczyć, przede wszystkim na błędach, oczywiście można się uczyć na czyichś błędach, ale też na swoich to jest zupełnie takie inne podejście. Także musimy sobie pozwolić, to moim zdaniem fundament i tutaj wątpię, żeby ktoś inaczej stwierdził, bo moim zdaniem każdy powinien brać na siebie ciężar gry, żeby zrobić różnicę, żeby zostać gdzieś kiedyś zauważonym i po prostu te popełnianie błędów nas będzie rozwijało, bo ten, kto nie popełnia błędów, się po prostu nie rozwija i stoi w miejscu. Bo lepiej popełnić błąd, ale później na przykład zrobić akcję bramkową, niż po prostu grać na alibi, zagrać do najbliższego i nic z tego nie mamy. Bramki nie stracimy, ale bramki też nie zdobędziemy. A oczywiście musimy <laughs> zdobywać bramki i próbować kreować sytuację, żeby się po prostu rozwijać. A jeśli chodzi co do takiego nastawienia po meczu, to szczerze oglądałem Foot Trucka nawet ostatnio. Nie pamiętam, kto to był, chyba z Piekarskim. I właśnie było coś takiego, że jak on grał w Brazylii, oczywiście nie jestem przekonany, że to on, ale na pewno był Polak, który grał w Brazylii i on opowiadał właśnie o tym, jak oni przegrali mecz 1-0, on tam dobrze się czuł na boisku, ale tam przegrali, on wkurzony był, a Brazylijczycy do niego: słuchaj, czemu ty się zamartwiasz, dobra, przegraliśmy, ale za tydzień jest kolejny mecz, dawaj teraz idziemy na imprezę, czyli nie? Oczywiście ja nie jestem jakiś tam zwolennikiem imprez, aczkolwiek czasami też moim zdaniem warto i czy warto, dla każdego co innego. I oni wychodzą właśnie z założenia, że trzeba zresetować tą głowę, że piłka przynosi tyle stresu, że po prostu trzeba się rozluźnić, zresetować łebek i co? I za tydzień po prostu grasz kolejny mecz i tam robisz wszystko, żeby wygrać ten mecz. Przez cały tydzień ciężko pracować, żeby w weekend przyniosło to efekty. Także wychodzę z tego założenia, że nawet jeżeli przegramy mecz, to oczywiście jest to sportowa złość, ale nie ma co też chodzić tydzień wkurzony bo nie popieram tego, bo mówię faktycznie, jeszcze tym bardziej jak to jest młodzieżowa piłka, okej, przegraliśmy mecz, ale Głowa do góry i gramy zaraz dalej, tak? Za tydzień jest kolejny mecz i za tydzień jest kolejny mecz, za 2 tygodnie kolejny i są okazje do zdobycia 3 punktów. Także ja wychodzę z tego założenia, że nie ma co spuszczać głowy w dół, tylko zapierdzielać do działania i co? I pracować na to, żeby w przyszłości było jak najwięcej tych zwycięstw. Także takie jest moje przemyślenie. Ja ogólnie wchodzę z tego założenia, że po prostu grać na luzie, na boisku tak samo. Możemy popełniać błędy, oczywiście z głową, bo nie będziemy się kiwali w swoim polu karnym, ale już na połowę przeciwnika, no to jak najbardziej pod ich polem karnym, także możecie się podzielić swoimi jakby, jak to powiedzieć, przemyśleniami na ten temat, jakie wy macie podejście do meczu, w trakcie meczu i po meczu. Także zostawcie oczywiście łapkę w górę, bo to mnie motywuje i napędza do działania. Także co, widzimy się oczywiście za tydzień w niedzielę. Życzę wam udanego tygodnia i co, trzymajcie się, cześć!